Dobrze, tematem, o jakim będzie mowa, to Kimi no Na wa, seria z roku, film, bardziej bym powiedział, kinowy z roku 2016. Zaliczany jest to do supernaturalnych, dramatu, romansu szkolnego. Czas trwania to blisko 2 godzin. Warto dodać, że jest to okrzyknięte absolutnym arcydziełem, ranking popularności numer 2 na Malu. Wszyscy bardzo hypują serię i tak dalej, ale czy rzeczywiście taka jest? W moim odczuciu przekonacie się za chwilę. Więc zapraszam na przejażdżkę z Kimi no Na wa, z twoim imieniem. Czy rzeczywiście to twoje imię było takie dobre, czy może po prostu ktoś po pijaku ci je nadał? Wprowadzenie fabularne. Zastanawiam się, jak wam wprowadzić tutaj fabułę tak, żeby nie zaspoilerować za dużo, ale też żeby nie lać wody, tak jak to robi w perfidny sposób film na początku, bo myślę, że każdy, kto ma w miarę łeb na karku i będzie oglądał to, coś tam będzie działo, albo już obejrzał, to wie, że na początku trochę się dzieje niepotrzebne lanie wody, które ma budować pewien nastrój, ale koniec końców, no, część ludzi, która będzie to oglądała, brzydko mówiąc, nie jest debilami i od razu się skapną, co jest grane i będą to odbierać w bardzo zły sposób, więc tak okrutnie bym powiedział. Film można podzielić na 3 główne partie. Tak na dobrą sprawę wypadałoby, żebym o każdej partii wam coś powiedział, ale zniszczyłbym wam wtedy przyjemność oglądania, bo wam zaspoilerował praktycznie całą fabułę, gdybym wprowadził was do każdej części filmu. Więc zrobię to tylko do samego początku. Czyli poznajemy naszych dwójkę głównych bohaterów, Mitsuhę i Taki, którzy sobie jakoś gdzieś tam osobno żyją. Mitsuha żyje, brzydko mówiąc, na jakiejś wsi, a Taki mieszka w Tokio, o ile sobie dobrze pamiętam. No i wszystko było fajnie i tak dalej, ale pewnego dnia widać spadający meteor nad Tokio, czy tam przelatującą gwiazdę, jakbyśmy tego nie nazwali, to nie jest ważne. Niektórzy tu będą chcieli mnie za to zlinczować, że nie wiem, jaka metaforyka się w serii pojawia, jaki to nie jest cud i w ogóle. Do tego dojdziemy, spokojnie, ja wam dam waszą metaforykę za chwilę. W każdym bądź razie, no, mamy ten fenomen spadającej gwiazdy, no i następnego dnia oni się budzą i okazuje się, że zamienili się ciałami, tak? I tak naprawdę nasza historia będzie się toczyła przynajmniej przez pierwszy jej etap, będzie pokrywała jak gdyby czas, w którym oni będą się zamieniali ciałami i będą się wymieniali informacjami między tym, co jedno zrobiło w życiu drugiego, dlatego że są dość na pozór skrajnie różnymi postaciami, aczkolwiek w swojej bardzo rdzennej budowie są tak naprawdę tym samym. No i dalsza część filmu jest jak gdyby rozwinięciem tego motywu tej zamiany ciałami i tak dalej, itp. itd., która gdzieś tam się przeradza w jakiś dramat, aż dochodzi do swojej konkluzji. Warto tutaj dodać, że sam autor stwierdza, że zakończenie mu się nie podobało. Ja mogę dorzucić tylko od siebie to, że uważam, że zakończenie można by całkowicie wyrzucić, bo jest niepotrzebne w tej serii, nic do niej nie wnosi, powiedziałbym nawet, że ją jeszcze bardziej kaleczy. Ale do tego dojdziemy w plusach i minusach. Więc to by było wszystko tytułem wprowadzenia fabularnego.
Postacie. Tak, i mamy dwie główne postacie, nie będziemy tutaj się rozwijać o reszcie. Mizuha, tak, nasza główna postać żeńska, która jest typowym dzieciakiem. Jej ojciec jest jakąś szychaną w tej wiosce, w której żyją. Mieszka z babcią i z siostrą, która tam są jakimiś kapłankami czy coś od wyrobu jakiejś sake, gdzie przez jakiś tam rytuał i tańce wyrabia się sake, jak również mają świątynię poświęconą jakiemuś tam bogowi. Tak, i wiem, że teraz wszyscy ślepi fani będą mnie linczować. Ło, że jak ty możesz tak mówić, przecież tu jest metaforyzm serii i pełne jej przesłanie i to jest najważniejsze. Nie, kurwa, to nie jest najważniejsze. Tyle wam mogę powiedzieć. Jest przeciętną z budowy szkolną postacią żeńską, która ma być w pewien sposób urocza. Nie znajdziecie absolutnie w jej postawie czy charakterze czegokolwiek, co by było inne. Cicha myszka, która sobie siedzi i tak dalej, której dogryzają i jest bullying w szkole. Jest urocza, pracowita. No znacie wiertło, brzydko rzecz ujmując. Nie muszę wam nic więcej mówić. Przechodzimy do postaci męskiej, Taki. I Taki jest tym takim przykładem trochę rebelianta, trochę zawstydzonego w sobie, który ma tam jakąś swoją miłość, ale zauroczenie, tak bym to ładnie ujął, ale nie jest w stanie jak gdyby nic z tym zrobić. Gdzieś tam pracuje oczywiście jak to postać męska, no bo trzeba tutaj propagować ten schematyzm i styl życia japońskiego, żeby poradzić sobie z problemem otaku i hikikomori to się nazywa, czy jakoś tak, tych gości, którzy siedzą w domu i nic nie robią w każdym bądź razie. No więc on jest jak gdyby próbą pokazania wyjścia z takiej sytuacji, że można żyć inaczej, tak? No. Jeżeli chodzi o postać, typowa postać męska z takiej serii, no. Niestety nie mamy za bardzo nakreślonej tu jak gdyby historii jego rodziny, co może mi się wydaje, że było błędem, bo mogłoby to dodać trochę smaczku, że tak powiedziałbym, jego postaci, więc on jest z tego wyprany. To by było tyle tytułem postaci. Plusy i minusy tego zacnego dzieła. Otóż nie mam tego za dużo napisane, bo na dobrą sprawę nie ma co o tej serii mówić. Przyznam się szczerze, że oglądałem to z kumplem i muszę tutaj wyrzucić tylko jeden aspekt, za który jest dla mnie trochę niepewnością, czyli pewna wartość emocjonalna w serii, dlatego żeśmy oglądali to we dwóch i powiem szczerze, ja tutaj dopowiadałem dużo rzeczy, żeśmy się mocno pośmiali z tej serii i bardziej miałem wrażenie, że to komedia była dla nas niż jakaś seria dramatyczna miejscami, <laughs> ale wezmę to pod uwagę i na pewno tutaj Odetnę się od tych rzeczy. Ale rzeczy, jakich jestem w stanie wam powiedzieć, co do których jestem pewien, to na pewno wam tu zrzucę. Czyli na plus. Grafika. Tak. No i tu oczywiście pan, który robił Ogród Słów, który robił 5 cm na sekundę i parę innych filmów, że tak powiem, dostarcza tą grafikę na najwyższym poziomie. Aczkolwiek nie zgodziłbym się, że jeżeli niektórzy tutaj mówią, że ło, grafika najlepsza w ogóle na świecie i tak dalej. Przyznam się szczerze, że tła moim zdaniem lepiej w takiej serii jak Casshern Sins czy Mushishi są zrobione niż tutaj. Pomijając to. Ważne jeszcze taka rzecz, która mi się rzuciła w oczy, jak to oglądałem. Składałem kiedyś AMV-kę z Ogrodu Słów i bardzo dużo materiałów, które było w Ogrodzie Słów, jak na przykład kolorystyka, gradient i tak dalej, są wykorzystane. Tutaj bardzo dużo motywów graficznych, które są dobrze i na wysokim poziomie wypiłowanych, są po prostu powtórzone, bardzo sprytnie powtórzone, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że są zerżnięte i nie były robione od zera, że tak powiedzieć, więc też tutaj nie dawajmy za dużo uznania gościowi za coś, nad czym, brzydko mówiąc, się nie narobił aż tak bardzo, jak to, na ile to wygląda, czy jak się wydaje. Przyjemny pomysł, tak. I seria jako taka, ja nie mam nic do zarzucenia pomysłowi. Pomysł jest dobry jak na film kinowy, podobał mi się i tak dalej, aczkolwiek wykonanie na pewno pozostawia tutaj sporo do życzenia. W miarę przyjemne, aczkolwiek sztampowe postacie, tak. Ja sobie gdzieś w głowie jak oglądałem, to miałem oczywiście bardzo duże wymagania, jak wskakiwałem w tą serię, bo Ogród Słów rzeczywiście był solidną produkcją i pod kątem fabularnym, pod kątem wizualnym, wszystkiego, co się tam działo, więc tutaj też oczekiwałem, że będzie dobrze. No niestety postacie, poza tym, że są przyjemne i są przyjemnymi postaciami szkolnymi, no to są płytkie i bez wyrazu, no nie czarujmy się. Też pokazywanie pewnej relacji, jaka się między nimi wywiąże później, jest zrobione tak, że no dobrze, coś tam się działo, no i nagle jest wielka relacja, wielka miłość znikąd, no i ty, widzu, musisz po prostu to zaakceptować, bo ja, autor, tak stwierdziłem. Trochę to jest bez sensu i tak powiedziałbym naciągane i rwane i połatane jakąś taśmą klejącą. Może większość ludzi to kupi, ja osobiście tego nie kupiłem. Podobno ma jakieś przesłanie, tak, i tu żeśmy się szczerze powiem zastanawiali nad tym, bo że jest metaforyka i przesłanie tej serii, ale będąc szczerym nie jestem w stanie go złapać. Wydaje mi się, że jeżeli przesłanie była próba dotarcia do publiki docelowej, czyli do nastolatków i wywołanie u nich reakcji emocjonalnej, szczególnie w Japonii, to ja myślę, że to się jak najpewniej, jak najbardziej udało, dlatego że grupa docelowa oczekuje pewnych rzeczy i te rzeczy są zawarte w tej serii. Więc jeżeli oczekujecie pewnych schematów, dość dobrze zrobionych, to na pewno to będzie na plus i na pewno jeżeli to miało być przesłaniem tej serii, to ja się z tym zgadzam, że jest to jak najbardziej na plus, jest to jak najbardziej dobrze wykonane. Aczkolwiek, tak jak mówię, ja oczekiwałem czegoś więcej. Pozytywizm serii, tak. I seria wbrew pozorom i wbrew temu, co się dzieje w jej drugiej części, jest dość mocno pozytywna, nie da się jej tego zarzucić, nie wiem, jak miałbym to rozwinąć. Może tutaj jeszcze dać taką rzecz, że miejscami jest Akceptowalny, łamany przez dobry humor, aczkolwiek w minusie mam dopisany motyw humorystyczny, który, powiem, budził moje zgorszenie, jak to oglądałem i uważam go za co najmniej niepotrzebny. Na minus. Zakończenie Tokpina, tak. I tu warto by powiedzieć, tak jak wcześniej wspominałem, że seria ma budowę tą jak gdyby trójczłonową, gdzie mamy to wprowadzenie, tak, tą historię szkolną i tak dalej. Potem mamy środek, który jest tym rozwinięciem tej historii. Tu się wkrada rzekoma metaforyka i przesłanie, jak wiele osób próbowała to przepchnąć w komentarzach, bo jest tutaj pewien motyw splatania się linii czasu i linii czasowej jako takiej. Powiedziałbym mieszania się światów w pewien sposób, ale nie takie mieszanie się światów jak w Recreators, do tego dojdziemy, bo to jest kurwa też dramat kolejny. I jest coś takiego, ja się z tym zgodzę, ale jest to zrobione no po łebkach. Jest parę fajnych pomysłów, jak na przykład nawiązanie to do tego, że ta babcia, wydaje mi się, ona była tą szwaczką, czy tą osobą, która robiła te wszystkie plecionki i to właśnie nawiązanie z tymi nitkami do tego, co tu będzie dalej z tą linią czasu i że ta linia czasu jest jako ta nić pokazana. No ale moi drodzy, no jest to zrobione po prostu w sposób co najmniej infantylny i tak dalej. Wiele motywów, które rzekomo ma być właśnie motywami jakimiś takimi metaforycznymi, no pojawiają się na przykład w kluczowym momencie jest ucięte. Tam będzie taki motyw, gdzie będą schodzili do świątyni takiego bóstwa, złożyć mu ofiarę, czy po prostu zostawić mu w darze taką tą wódkę, którą oni robią. No i niby wszystko fajne, tylko mamy po prostu nakreślone do momentu, jak schodzą i dalej nic nie wiadomo i potem jak gdyby nasz główny bohater dochodzi do tego po co i tak dalej, po prostu z kosmosu. Prawdopodobnie autor sobie tak zamyślił i dlatego on do tego doszedł, bo reszta z nas no, nie bardzo ma jakieś podstawy do dojścia do tego. Więc wiele takich, powiedziałbym, motywów, które się tam pojawiają, aczkolwiek ich rozwinięcie jest słabe i pozostawia bardzo wiele do życzenia. Wydaje mi się, że mogliby to naprawdę sporo poprawić i lepiej by się serię odbierało. Macanie się po piersiach przy rodzeniu. Tak, i to było coś, co mnie bardzo mocno w serii irytowało. Uważam to w ogóle za jakąś totalną porażkę i nieprawdę i nie wiem w ogóle, dlaczego się to pojawiało. Mieliśmy taki motyw humorystyczny na początku, gdzie nasz główny bohater zamienia się z tą panną ciałami. No i żeby sprawdzić, czy na pewno jest teraz kobietą, no to zaczyna się obmacywać po piersiach. I ogólnie za pierwszym razem, a ona jak się zamieniła z nim, to obmacywała się po przyrodzeniu, żeby sprawdzić, czy jest facetem. Za pierwszym razem, okej, rozumiem, motyw humorystyczny, ale za drugim, trzecim, czwartym, no to dla mnie to, brzydko mówiąc, jest debilizm i jakiś, no nie wiem, najtańszy fanserwis możliwy. No nie wiem, robimy High School albo podobne temu serię, no też jakieś myślenie w tym, dlaczego to się tam w ogóle pojawiło. Nie wiedziałem, że nagle robimy szkolną ecchi komedyjkę, gdzie będziemy po prostu jechać w takie rzeczy i w najtańsze chwyty. Bardzo mi się to nie podoba, uważam to za niesamowity negatywizm i na przykład jedną z rzeczy, którą ludzie ślepo pomijają.
Fabuła jest strasznie nierówna lub ma się wrażenie, że jest to jakiś dziwny zlepek. Tak, i dla mnie fabuła jest bardziej jakimś zlepkiem motywów niż rzeczą, która naturalnie z siebie powinna wypływać, bo wiele rzeczy jest tam naciągane i tak jak mówię, poklejone przy pomocy taśmy klejącej, gdzie jest jakaś wyrwa, no i nagle przechodzimy w coś innego i to jest bardzo umowne, ale że tak powiem, no tak jak wymieniłem tu wiele innych rzeczy, seria innymi rzeczami nie trzyma tego do kupy, tylko tam też kuleje. I wymuszona metaforyka, tak jak już wspominałem. Nie jestem w stanie po prostu odnaleźć się, może ja tylko jestem za głupi, żeby odnaleźć się w tej metaforyce i ona rzeczywiście jest jakaś wybitna, aczkolwiek jak czytałem trochę komentarzy dotyczących tego, co jest tak naprawdę ważne i to jest super przesłaniem metaforycznym, to po prostu ręce mi opadły i nie ma chyba co się wdawać głębiej w to. Nie umiem w pełnej spójności z samym sobą wystawić serii oceny. Nie wiem, dlaczego ta seria ma tak wysokie oceny, zważywszy, że dwa główne składniki są wykonane poprawnie, co i tak jest hojną oceną. Tak, i tak jak mówiłem, postacie i fabuła no, są wykonane średniasto, łamane miejscami przez dobrze, a miejscami przez tragicznie. No to skoro powiedzmy mamy dwa czynniki, a kolejnymi dwoma będzie, przyjmijmy sobie tu klasyfikację tanuki, grafika, no to dajmy tej grafice 10 i muzyka, która mi w ogóle nie wpadła w ucho, ale oglądałem na głośnikach, więc nic dziwnego, więc wyrzucamy to, no to mamy z trzech składników dwa, no to nie wychodzi mi 10. No sorry, no grafika nie jest rzeczą tutaj aż tak zrobioną, która była nie do powtórzenia, jest wypiłowana, to jest prawda i na pewno wymaga absurdalnie dużo czasu, ale nic poza tym. Mam wrażenie, że ta seria bardzo jedzie na nazwisku osoby, która ją tworzyła i nie jest to dobre. Wydaje mi się, że takich serii to powinniśmy dostawać na poziomie, brzydko bym powiedział, sezonowym, jedną czy kilka. Może nie tak wykonaną graficznie, ale pod kątem całej reszty, bo nie jest to żaden cud ani coś wybitnego. No, nie czarujmy się tutaj. Nikt tu nie odstawił jakiegoś geniuszu nie do powtórzenia. Tylko podejrzewam, że co najmniej połowa twórców, która robi podobne serie, byłaby w stanie to zrobić. No. Reasumując, ja daję Kimi no Na wa między 8,5 a 9. Bardziej nie, 8,5 daję. 9 wydaje mi się, że jest zbyt hojną oceną. Dobrze zrobione, łamane przez średnio, łamane przez duże wpadki. Nie widzę sensu, nie ma żadnego jakiegoś aspektu fabularnego, metaforycznego czy jakiegokolwiek innego, który by tą serię pchał w wyższe rzeczy. Mogę powiedzieć jeszcze tyle od siebie, że jak oglądałem Made in Abyss, to na przykład Made in Abyss uważam za znacząco lepsze przedstawienie, znacząco przyjemniejszy odbiór niż serię wyżej wymienioną. Więc to by było na tyle.
I found the ghost of the past, a memory that lasts. Seems like yesterday that we.
俺、君をどこかで。
私も。